Ta medytacja pochodzi z naszego nowego pakietu nagrań pod tytułem Oddech to moja supermoc. Wejdź na chodźnasłówko.com i sprawdź naszą pierwszą produkcję skierowaną specjalnie do dzieci. A teraz życzę Ci miłego odbioru. Zapraszam Cię dziś do pięknego ogrodu. Zanim zaczniemy tę podróż, połóż się tak, aby było Ci bardzo miło i wygodnie. Aby ta podróż była przyjemna, poprzeciągaj się chwilę i weź głęboki wdech i wydech przez nos. Dokładnie tak. Jeszcze raz. Spokojnie i powoli. A teraz zamknij oczy i zaczynajmy. Wyobraź sobie, że jesteś w wielkim, pięknym ogrodzie. Otaczają cię pachnące kwiaty, które są w twoich ulubionych kolorach. Pośrodku jest ścieżka pokryta soczyście zieloną, gęstą trawą, a po obu stronach wyrastają różne kwiaty, krzewy i drzewa. Niektóre z nich są bardzo duże, nawet większe od ciebie, inne malutkie, ledwo wyrastają ponad ziemię. Zauważ, czy w tym ogrodzie rosną jakieś kwiaty, które bardzo lubisz, nawet jeśli nie znasz ich nazwy. A może są tu drzewa z twoimi ulubionymi owocami? Idąc przez ogród, poczuj, jak słońce przyjemnie cię ogrzewa, a rośliny wokół delikatnie poruszają się na orzeźwiającym letnim wietrze.
Gdy idziesz dalej, do twojego nosa trafiają najpiękniejsze słodkie zapachy. Poczuj je wyraźnie, wdychając powoli powietrze nosem. Pamiętaj, to, co rośnie w tym ogrodzie, zależy tylko od ciebie. Tutaj zawsze jest spokojnie i bezpiecznie. Poczuj, jak wypełnia cię to samo uczucie, które czujesz w wolny dzień, gdy bardzo dobrze się wyśpisz i nigdzie nie musisz się spieszyć. Tutaj jest tak zawsze. Idąc dalej, poczuj miękką trawę ugniatającą się przyjemnie pod stopami, jakby się chodziło po miękkich chmurach. Poczuj, jak przyjemne jest tutaj powietrze. Możesz poczuć jego temperaturę w swoim nosie, jeśli tylko się na tym skoncentrujesz. Na twojej drodze pojawia się oczko wodne. To mała sadzawka, w której pływają sobie kolorowe ryby. Może znasz niektóre z nich. Wyobraź je sobie dokładnie.
Nieco dalej rośnie drzewo, rzucające bardzo duży cień. Wyobraź sobie, że kładziesz się wygodnie pod tym drzewem na przyjemnie miękkiej trawie. Poczuj, jak lekko ugina się pod tobą, niemal jakby unosiła cię nad ziemią. Nad tobą od czasu do czasu przelatują piękne motyle i ptaki. Zobacz, jakie mają kolory. Wsłuchaj się w melodie, które ćwierkają ptaki. Poczuj, jak nawet twoje uszy stają się przyjemnie zrelaksowane. Jeden z ptaków ląduje na twojej dłoni. Czujesz, jaki jest lekki? Czy widzisz, jaki to ptak? W ogóle się ciebie nie boi, bo dobrze wie, że oboje jesteście w miejscu, w którym nic wam nie grozi. Ptak lekko wzbija się w powietrze i powoli odlatuje coraz dalej i dalej. Staje się coraz mniejszy, aż znika na niebie. Może leżąc tak w tym spokojnym, bezpiecznym miejscu, ty również odpływasz w krainę snów. To zupełnie w porządku, jeśli masz teraz ochotę na sen.
Poczuj, jak słońce przyjemnie cię ogrzewa. Całe twoje ciało staje się ciepłe, tylko co jakiś czas wieje przyjemny wietrzyk, który porusza listkami drzew. Wszystko wokół ciebie powoli cichnie. Wszystkie dźwięki wydają się być coraz dalej i dalej. Zauważ, że oddychasz coraz wolniej, spokojnie i głęboko. Wszystko jest dobrze. Jeśli chcesz, możesz po prostu zasnąć. Możesz zasnąć w każdej chwili. Pamiętaj, że możesz wrócić do tego przyjaznego, bezpiecznego miejsca, kiedy tylko zechcesz. Śpij dobrze.